Cześć, dzisiejszy film zaczniemy w takiej bardziej vlogowej formie. Dlaczego? Ponieważ niedawno wygrałem taki konkurs. Tutaj macie zdjęcie konkursowe, mój chyba najlepszy selfie jak w życiu. I nagrodą w tym konkursie było wypożyczenie drona na tydzień. I właśnie idę odebrać tego drona ze sklepu Megadron. Będziemy latać. A dronik to nie byle jaki dronik, bo jest to D J I Air dwa S, więc tradycyjnie pokażę Wam teraz montaż ujęć nagranych za pomocą tego drona, a potem pogadamy sobie o parametrach, o jakichś moich wnioskach. Ale ogólnie mamy do czynienia z klasyką filmów na tym kanale. Jeśli tylko dostaję drona do testów i mam na to ograniczony czas, a mam tylko tydzień, to zobaczcie sami, pada deszcz. Ale damy radę. Powiem Wam, że fajnie się tym latało, a jeśli Wam się podobały te ujęcia, to zachęcam do zostawienia śladu dla algorytmów. Nie będzie to pełna recenzja tego drona, bo w polskim internecie powiedziano chyba już o nim wszystko. Dlatego omówię najważniejsze cechy i wyróżniki tego drona, a na koniec dorzucę swoje wnioski po tygodniu spędzonym z tym dronem. No i moje suche gadanie będę jeszcze dodatkowo urozmaicał nagraniami, które nie trafiły do tego montażu, który widzieliście przed chwilą. Nie bez powodu ten dron jest oznaczany dalej numerkiem dwa, ale z literką S. Nie nazwano go trójką, bo jest to pewnego rodzaju ewolucja Aira dwa, którego miałem okazję testować na tym kanale. Tu macie film do nadrobienia. Rozmiarowo i wagowo to prawie to samo. Szczerze to nawet bardzo podobnie mi się latało tymi dwoma dronami. Co prawda Air dwa S jest wyposażony w lepszy system transmisji, bo jest to OcuSync w wersji trzy zero, co przekłada się na stabilniejsze połączenie i większy o dwa kilometry zasięg, ale szczerze to jakoś nie odczułem, że jest to przepaść, ogromna różnica. Natomiast dwie zasadnicze różnice to dodatkowe czujniki umieszczone na górze drona, no i to zwiększa bezpieczeństwo latania i prawdopodobieństwo, że dron wykryje przeszkodę i zatrzyma się w odpowiednim miejscu. No i druga zasadnicza różnica, i powiedziałbym, że ta kluczowa, to jednocalowy sensor. I to zmienia dużo, bo jak na drona, powiedzmy z segmentu konsumenckiego, no można tym nagrać naprawdę mega dobre ujęcia. Rozdzielczość pięć cztery K i nawet jeśli nie mamy ekranów, żeby docenić taką rozdzielczość, no to daje ona nam fajne możliwości kadrowania, bo wycinacie sobie bezstratnie z tego dużego obrazka dowolny kadr, na przykład w rozdzielczości cztery K czy Full H D, no i możecie te ujęcia z drona dodatkowo kadrować w postprodukcji. Do tego Air dwa S może rejestrować kolory w dziesięciu bitach przy nagrywaniu w D-Logu i nawet ściągając gotowego luta ze strony D J I i narzucając to na nasz film, no to już widać fajne efekty i tą dużą rozpiętość tonalną. I to też czułem, bo nawet przy mocnym zachodzie słońca nie musiałem podkręcać I S O do jakichś kosmicznych wartości, zaszumiać obrazka, tylko dalej byłem w stanie nagrywać przyjemne dla oka kadry. No i myślę, że przy omawianiu tego drona warto wspomnieć o Master Shots. Już poprzednie drony od tego producenta miały już takie półautomatyczne tryby, ale Master Shots to jest coś takiego, że zaznacza się obiekt, nie wiem, wyspę, ludzi, człowieka i dron sam oblatuje go, odgrywa takie najpopularniejsze ruchy drona i za nas tak naprawdę wszystko nagrywa. Wierzę, że dla wielu osób będzie to fajny tryb, będziecie na wakacjach, pewnie sobie klikniecie, dron was obleci z prawej, z lewej, będzie kilka pamiątkowych ujęć. No ja z tego nie korzystałem poza jednorazowym sprawdzeniem, jak to działa, bo jednak czuję tą satysfakcję, jak uda mi się złapać jakieś fajne ujęcia, ale wtedy, kiedy ja steruję tym dronem, a nie kiedy algorytm wyliczy, jak najlepiej osobę oblecieć bez udziału pilota. To, co mnie trochę zdziwiło, to brak trybu H D R, bo w dronie R dwa był taki tryb i on całkiem fajnie sobie radził. Tu natomiast go nie ma, pewnie dlatego, że tu tą rozpiętość tonalną możemy uzyskać po prostu nagrywając w D-Logu i sami sobie później uzyskać takie efekty, jakie chcemy. Przechodząc już do wniosków, jakie są moje odczucia po tygodniu latania tym dronem? Lata się tym całkiem podobnie jak R M dwa, ale jeśli zależy Wam na lepszym obrazku, bo na przykład zdarza Wam się wykorzystać ujęcie komercyjnie, to warto dopłacić do tej wersji dwa S, no bo mamy jednocalowy sensor, dziesięciobitowy D-Log, no to robi robotę. Natomiast jeśli chcecie ponagrywać jakieś ujęcia z wakacji, mieć to na pamiątkę, pochwalić się znajomym w mediach społecznościowych, no to R dwa Wam w zupełności wystarczy. Śmiem nawet twierdzić, że Mini dwa będzie dla wielu wystarczający. Więcej argumentów co do wyboru właśnie drona podawałem w filmie o Airze dwa. Nie chcę się powtarzać, więc po prostu możecie nadrobić zaległości, klikając w kartę, którą wcześniej pokazywałem. Ogólnie powiem Wam, że jestem bardzo zadowolony, bo jak na ograniczony czas, tylko tydzień, udało mi się złapać kilka fajnych ujęć do mojej kolekcji dronowej. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!